Muszę ci coś wyznać, księżniczka. Księżniczka milczała, stojąc nieruchomo, choć była bardzo zaintrygowana jego słowami. Dużo o tobie myślałem, kiedy wyjechałem do Europy, wiesz?
Czyżby?
Tak, bez końca wyobrażałem sobie nas razem w łóżku. Żadna dziewczyna nie podziałała na mnie nigdy tak jak ty. Myślałem o tym wszystkim, czego nie mogłem z tobą zrobić z powodu tego głupiego wyjazdu. Każdej nocy przed snem myślałem o tobie.
Mm, to miło.
Jego oczy spoczywały na jego lśniących ustach, które tak niewinnie kiedyś uwielbiała. Filip delikatnie musnął palcami jej szyję, a ona cała aż zadrżała. Czuła, że uginają się pod nią kolana. Nawet jedno jego spojrzenie i dotyk budziły w niej ukryte pragnienie. Namiętność narastała w powietrzu z każdą chwilą. Tylko tyle masz mi do powiedzenia, że to miło?
Po chwili zignoruj jego pytanie. A co chciałbyś usłyszeć? Zastanawiasz się, czy ja też fantazjowałam na twój temat? I czy wyobrażałam sobie, jakby to było, gdybyśmy mieli okazję spróbować czegoś więcej?
I co, wyobraziłaś to sobie?
Jasne, że tak.
Filip zbliżył się pieszczotliwie, odgarnął jej kosmyk włosów z twarzy, uszczypnął lekko policzek i uśmiechnął się z zadowoleniem. Ładnie pachniesz.
Dzięki.
Dopiero w tym momencie zauważyła, że w czasie ich rozłąki przekształcił się z podrostaka w prawdziwego mężczyznę. Był elegancki, ale niepretensjonalny i zachowywał się z jakąś taką pewną pewnością siebie. Wszystko to jeszcze bardziej ją podniecało, więc przysunęła się bliżej, spragniona jego dotyku. Pójdziemy do mnie?
Tak natychmiast nie, to tylko taki eksperyment. Zaczekaj, powiem tylko znajomemu, żeby mnie nie szukał.
Leon zdążył znaleźć już sobie damskie towarzystwo i wyglądał na to, że świetnie się bawił. Księżniczka pomachała mu tylko z oddali, a on odwdzięczył gest.
Chodźmy.
Witaj w moich skromnych progach.
No, no, podoba mi się tu.
Ty też mi się podobasz, księżniczka, i podoba mi się to, że jesteś tu ze mną. Czekałem na ten moment od tylu lat. Filip starał się nie być zbyt dosadny. Ostrożnie dobierał słowa, choć jego oczy zdradzały nieopisaną żądzę. Przybliżył się do niej i powolutku zaczął ściągać z niej ubrania, po czym sam również się rozebrał.
Hej, spokojnie.
Nie mogę być spokojny, tyle lat na to czekałem, a poza tym wyglądasz tak seksownie. Masz taką smukłą talię, taki fenomenalny tyłek. Mówiąc to, chwycił mocno dłońmi jej pośladki, a księżniczka westchnęła głośno ze zdumienia i podniecenia. Jednym ruchem popchnęła go na kanapę i usiadła na nim okrakiem. Schyliła się, by zakosztować jego ust, bo zawsze tak świetnie całował. Złapał jego dłoń i poprowadziła ją pomiędzy swoje uda, czując, jak serce przyspiesza rytm. Ach, ty niegrzeczna dziewczynko, zawsze potrafiłaś zwrócić mi w głowie. Bądź dominująca, pozwól mu przejąć kontrolę. Zrób ze mną co tylko chcesz. Filip zrzucił z siebie bokserki i zdarł z niej majtki, po czym powolutku w nią wszedł. Ach tak, twoja... Powiedz, masz dla niej jakieś imię? Nie, nie, uch, to takie przyjemne. Filip był wyraźnie zachwycony jej ciałem i bliskością, co tylko jeszcze bardziej ją podniecało. Z zacięciem chwycił dłoń jej pośladki i wszedł w nią powoli, aż bardzo głęboko. Ich głód, roz, rozłąka, pragnienie, ten jeden moment był kulminacją wszystkiego. Poczuła, że uginają się pod nią kolana i zaczęła nagle cała drżeć. Tak, właśnie tak, nie opieraj się i daj się ponieść temu uczuciu. Rozkoszuj się mną, mała. Dwunasta. Na samą myśl o wczorajszej nocy od razu mi...
Przestań, proszę, bo zaraz przyjdę i zedrę z ciebie spodnie na oczach wszystkich.
Jestem właśnie w kiblu, jaki masz dzisiaj stanik?
Uch, ubrałam dziś jakiś stary i brzydki.
To wyślij mi zdjęcie bez niego. Laura posłusznie ściągnęła biustonosz i udała się w możliwe odsłonione miejsce, by strzelić kilka seksowych fotek dla Sławka.
Hej Laura, o tutaj jesteś. Czekaj, od kiedy to nie nosisz stanika? Um, y, nie wiem. Cześć dziewczyny, nie uwierzycie, jakie mam kaca. Czy ty przypadkiem przyszłaś bez stanika, Laura? Boże, aleście się uwzięły. Powiedz lepiej, czy dobrze się wczoraj bawiłaś, Maja? Hmm, wiecie, chyba mam dziewczynę. Musicie ją poznać, bo jest naprawdę super. To taka laska z klubu. Już nie mogę się doczekać, jak to chyba to masz dziewczynę, czy nie. Widziałam ją, to naprawdę niezła sztuka. Tak tylko nie wiem, czy coś z tego wyjdzie na dłużej. Tak tylko przez tą chorobę Huntingtona nie mogę planować nic poważnego na dłużej.
Ej, jaką chorobę? Co jest? Ktoś jest chory?
Dobra, powiem ci wszystko, ale musisz obiecać, że nie piśniesz nikomu ani słówkiem.
Jasne, Majka, spokojnie, to o co chodzi?
Proszę cię, księżniczka, ty mu powiedz. Majka ma pięćdziesięcioprocentową szansę na odziedziczenie choroby genetycznej po ojcu. Zmarł z powodu pląsawicy Huntingtona. To taka choroba ośrod- ośrodkowego układu nerwowego, która ujawnia się zazwyczaj pomiędzy trzydziestym a pięćdziesiątym rokiem życia.
Tak, słyszałem kiedyś o niej. Uch, Maja, nie wiedziałem. Mój znajomy miał kiedyś podobny problem, ale zbadał się i ponoć jest bezpieczny. Może też powinnaś to zrobić.
Wiem, ale zwyczajnie się boję, dodaj jej otuchy, skrytykują. Przecież wiesz, że zawsze będziemy przy tobie, Majuś. Nie znam nikogo, kto byłby bardziej odważny niż ty. Zgadzam się, księżniczka. Powinnaś się przebadać, bo zawsze lepiej znać prawdę niż żyć w nieświadomości. Zobaczysz, że wszystko się ułoży. Mam przeczucie, że jesteś zdrowa. A jeśli nie? Nie myśl w ten sposób. Będziemy przy tobie niezależnie od wszystkiego. Jesteś naszą bohaterką. Dobra, skoro tak chcecie, to się przebadam, ale pójdziecie tam ze mną, zrozumiano? Gdybyś chciała, poszłybyśmy z tobą nawet na koniec świata.
Dziewczyny uścisnęły się czujle, a Leon zaczął się z nich nabijać, próbując zmienić jakoś ciężki temat. Haha, wyglądacie razem jak teletubisie.
Nie brakuje nam, nie brakuje nam jeszcze jednego, chodź tu.
Laura pociągnęła go za rękę, po czym wszyscy wybuchli wesołym śmiechem.
Przepraszam, Leon, ale mam palące pytanie do dziewczyn. Czy macie jakieś imiona dla waszych szparek? A cóż to za pytanie? Filip wczoraj mnie zapytał, jak nazywam moją. I co mu odpowiedziałaś? Nic. Haha, a czemu? Bo mnie zaskoczył, bo nie mam żadnej ksywki dla mojej, mojej pochwy. Kto w ogóle wymyśla jakieś głupie ksywki dla części swojego ciała?
Moim zdaniem to całkiem fajne, moja była...
Leon, a czy istnieje cokolwiek, co nie przydarzyło się kiedyś jakiejś twojej byłej?
Czekaj, Laura, ty nie masz na sobie biustonosza?
Nie, nie, mam, Boże, czemu wam to tak przeszkadza? Idę stąd, bo mam mnóstwo roboty. Ja też muszę pogadać z Edytą. Chodzi o aktualizację naszej aplikacji. Dobra, to wszyscy się rozchodźmy.
Zaczekaj, mamy nowe zadanie.
Naprawdę? A na jaki temat?
Edyta mówiła, że musimy przygotować ten artykuł razem i że do przyszłego tygodnia będziemy mogli sami wybrać dla siebie tematy.
Możemy wymyślać własne tematy, to wspaniale. Szkoda, wolę odgórnie przypisane zdania, zadanie. Na pewno będzie to mniej stresujące.
Tak, ale istnieje ryzyko, że wybrane przez nas tematy nie będą tak interesujące dla czytelników.
Cóż, zrobimy wcześniej rozeznanie i jakoś to pójdzie. Zresztą piszemy przecież o... a to zawsze popularny temat. Dobra, oto o czym mm, mamy teraz napisać.
O Kamasutrze.
Ha, brzmi ciekawie, nie podoba mi się ten temat. A o czym dokładnie piszemy?
O tym, czy pewne pozycje są wykonalne w praktyce i czy wpływają na przyjemność z, a jeśli tak, to w jakim stopniu.
Dobra, a skąd mamy wiedzieć, czy są wykonalne?
Wiesz, możemy je zawsze wypróbować. Nie ma innego pomysłu.
Chcesz je wy- wypróbować razem? Dobra, daj spokój, wiesz, że to nie przejdzie.
Nie prześpię się z tobą tylko po to, aby napisać artykuł.
A kto powiedział, że musimy razem spać? Myślałem, że możemy je przetestować w ubraniu. Laura i Majka też mogłyby nam pomóc. Haha, na pewno myślałaś, że proponowałem ci nie rób sobie nadziei, księżniczka.
Chyba bujasz w obłokach, Leon, haha. W takim razie wpadnij do nas wieczorem, wypróbujemy tę pozycję.
Jasne, to jesteśmy umówieni. Trochę później.
Wojowniczka. Słucham? Moja cipka księżniczka nazywa się Wojowniczka. Ha, ha, ha. To po prostu niedorzeczne. Hmm, brzmi symbolicznie. Mam nadzieję, że kryje się za tym jakieś symboliczne znaczenie. Hej, o czym gadacie? O takiej jednej aktywistce. Aktywistce feministycznej, haha. Ona nie jest żadną aktywistką, tylko wojowniczką, tak się nazywa. Sama rozumiesz, że nie chciałam o tym rozmawiać przy Leonie. A twoja też ma jakiś pseudonim Maja? Nie, a tej wojowniczce też chyba czegoś brakuje. Nie wiem, może wypadałoby dorzucić jakiś przymiotnik, na przykład waleczna wojowniczka czy coś. Ech, chyba właśnie podsunęłyście mi świetny pomysł na dodatkowy artykuł. Leon! Hej, my idziemy na dół na kawę. Przyjdź do nas, jak skończysz z nim gadać. Jasne.
Tak, księżniczka?
Słuchaj, mam świetny pomysł na dodatkowy artykuł. Jak ma na imię twoja wagina?
Dobra, i co chcesz z tym zrobić?
Moglibyśmy wydrukować kolumnę zawierającą trzydzieści jeden przymiotników na każdy dzień miesiąca. W drugiej kolumnie wstali, wstawilibyśmy dwanaście rzeczowników po jednym na każdy miesiąc roku. Czytelniki mogłyby wtedy znaleźć proponowane imię na podstawie swoich dat urodzin. Co o tym myślisz?
Hech, brzmi zabawnie. Chcesz, żebym ja to przygotował, czy sama to zrobisz?
Przygotuj to, ja się tym zajmę. To mój pomysł, a poza tym brzmi to naprawdę śmiesznie. Jeśli chcesz, możesz napisać krótki tekst mm, połączony z tą tabelką. Możesz wspomnieć, co sądzą faceci o takich pomysłach i czy uważają, że to se. Idę teraz na kawę z dziewczynami. Do zobaczenia później. Och, ta howinda. Je, jedźcie szybciej.
Och.
Cześć, droga koleżanko.
Zachowaj się prowokująco, odsuń się jak najdalej od niego. Hech, skąd się urwałeś tym razem?
Zamierzasz mnie o to pytać? Za każdym razem, kiedy na siebie wpadamy? Wiesz, pracujemy w jednym budynku, więc to raczej normalne, że będziemy się codziennie widywać.
Dobra, ale wczoraj jakoś na ciebie nie wpadłam.
Księżniczka za każdym słowem coraz bardziej się od niego odsuwa. Hej, nie masz się czego bać, przecież cię nie ugryzę, ha, ha, ha. Czytałem ten twój artykuł o orgazmach. Muszę przyznać, że jesteś bardzo śmiała.
Naprawdę go przeczytałeś?
Tak, i to parę razy. Powinnaś być dumna z tego, co zrobiłaś.
Nie wiem, czy powinnam być dumna, ale nie mam się czego wstydzić.
Wiesz, że mam na myśli twój artykuł, a nie to, że całe życie udawałaś orgazm, prawda?
Ach, o to ci chodzi.
Powiedz mi jeszcze, ten orgazm, który opisałaś, był tylko zmyślony, czy zmyślony, czy zdarzył się naprawdę?
Zbliż się, to ci powiem. To bardzo niedelikatne pytanie. Nie zachowujesz się jak dżentelmen.
Nie, nie, ja tylko analizuję twój styl pisania.
Hech, daruj sobie ta, tą szcząkatkę.
Ale księżniczka...
Cicho, nie chcę już słyszeć ani słowa więcej.
Nathan też kierował się do kawiarni. Gdy dotarli na miejsce, księżniczka zaczęła rozglądać się za przyjaciółkami, ale nigdzie nie mogła ich znaleźć. I co byś ty beze mnie zrobiła? Musiałbym tu siedzieć całkiem sam.
Wypij z nim kawę, powiedz, że dziewczyny zaraz przyjdą. Laura i Majka na pewno zaraz wrócą.
W takim razie dotrzymam ci towarzystwa, póki ich nie ma. Księżniczka nie mogła widzieć, że przyjaciółki ukryły się przed nią. Gdy zobaczyły ją w towarzystwie Natana, przez cały czas zabiegał o jej uwagę. Co i rusz zerkał na nią uwodzicielsko, choć z odrobiną niepewności. Księżniczka sięgła po telefon, aby skontaktować się z dziewczynami, ale Nathan wyrwał jej go z rąk.
Ej, co ty robisz?
Daję ci mój numer.
Czytasz w moich myślach, nie potrzebuję go. Jeśli będę coś od ciebie chciała, myśl, wyślę ci wiadomość przez portale społecznościowe.
Nathan nie zwracał na nią uwagi, bo był zbyt skupiony wypisywaniem swojego numeru do jej listy kontaktów. O, koleżanki do ciebie napisały, hahaha.
Podoba mi się ich poczucie humoru.
To skończone wariatki, zawstydź się. Nie wiem, jakim cudem nas zauważyły.
Nathan uśmiechnął się od ucha do ucha, bo z każdą chwilą nabierał przekonania, że naprawdę jej się podoba. Haha, to są twoje agentki. Będę już zmykał, bo muszę wracać do pracy. Nathan oddał jej telefon i cmoknął ją w policzek. Kiedy już odchodzi, niby, niby od niechcenia przejechał palcami po jej plecach, zahaczając o jej pośladki. Zadzwoń do mnie, to wyskoczymy gdzieś na drinka czy coś. Najchętniej tylko we dwoje. Mrugnął jeszcze do niej wymownie, po czym odszedł.
Hech, nie myślała, nie myślałyśmy, że pozwolisz, aby ci zabrał telefon. No właśnie, inaczej byśmy do ciebie napi- nie, nap- nie pisały. A czemu w ogóle miał ten twój telefon? Chciał mi zapisać swój numer. Powiedział, żebym zadzwoniła i umówiła się z nim na drinka. Uch, muszę to jakoś sprytnie rozegrać. To na co jeszcze czekasz? Dzwoń i umów się z nim. Dzwonię do niego od razu, tak dla żartu poczekam parę dni. Nie chcę, żeby wziął mnie za jakąś desperatkę. Nie gadaj, księżniczko, przecież ten gość pożera cię wzrokiem. Ty go zresztą też. Przez cały czas was podglądałyśmy. To fakt, że jest między nami silna chemia. Jest taki ech. Spokojnie, nie podniecaj się, bo przemoczysz całe majtki. Przestań, Laura. Och, czemu od razu musiałam to sobie wyobrazić? Hmm, dwoje reporterów, re, reporterów z konkuru, konkur, konkurujących czasopism brzmi bardzo romantycznie. Prawie jak Romeo i Julia. Mogłabym być z, z tego niezła opera. Mydlana, Natan i księżniczka? Boże, ciszej. I co z tego? To w końcu on zafundował ci pierwszy orga- orgazm.
Jadąc z nimi windą, kobieta przewróciła tylko oczami, podczas gdy Laura i Majka chichotały jak małe dziewczynki. Hej, księżniczka, miałem taką wenę, że zdążyłem już napisać cały artykuł. Przejrzyj go w wolnej chwili i pozmieniaj wszystko, co ci się nie podoba.
Zobaczmy, zobaczmy, chodźcie tu dziewczyny. Sprawdzimy, jak powinny się nazywać nasze... O nie, ja pierwsza, dwudziestego trzeciego października.
Dobra, już sprawdzam. No proszę, dzika Amazonka.
Ha, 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 nieźle.
A ty, Laura?
Ja jestem z dwudziestego dziewiątego stycznia.
Nienasycona kotka.
Tym razem trafiłeś w dziesiątkę, Leon, haha. Czyżby? W takim razie sprawdźmy, jak pójdzie z tobą. Daj, sa- daj sama zobaczę. Hmm, o, jest, napalona lala? Ależ to głupie Leon, haha, brzmi nieźle. Dobra robota, Leon. Sama lepiej bym tego nie napisała.
Dzięki, miałem nadzieję, że ci się spodoba. A swoją drogą był tu ten Lovea z góry. Wydaje mi się, że kręcił się koło twojego biurka, księżniczka.
Naprawdę to dziwne.
Księżniczka podeszła do swojego stanowiska i znalazła zwinięty liścik. Dziś o dwudziestej drugiej w Cafe Noir będę czekał. Kiedy tylko to przeczytała, księżniczka skinęła dziewczynom, aby poszły z nią do pokoju pomysłów.
Nie chciałam o tym mówić przy Leonie, ale Nathan zostawił mi liścik. Wyobraźcie to sobie, zjechał tu windą i przyniósł mi zaproszenie na randkę. Ja bym to raczej nazwała zawiadomieniem. Cóż, pewnie uznał, że jesteś zbyt wielkim tchórzem, aby do niego zadzwonić, więc sam przejął inicjatywę. Uch, skoro jest taki odważny na co dzień, to mogę sobie tylko wyobrazić, jaki jest w sypialni. Chciałabym przyjąć jego zaproszenie, ale nie mogę. U- umówiłam się już z Leonem, że przygotowujemy ten artykuł o Kamasutrze. Musimy to najpierw skończyć. W takim razie każ Leonowi przyjść wcześniej, a potem pójdziesz z Natanem. Nie, nie, nie chcesz przegapić takiej okazji?
Dwudziesta. I tak to się właśnie rozegrało. Księżniczka poprosiła Leona, aby pojawił się wcześniej, a on na szczęście nie, nie zgłosił sprzeciwu.
Co myślisz o tym, żeby już się przebrać, abyś mogła wyjść natychmiast po załatwieniu wszystkiego z tym artykułem? Maja też za moment przyjdzie, więc w razie czego możemy zostać z Leonem. Tak, to świetny pomysł, dzięki. Wybierzmy coś, czym zawrócisz mu w głowie.
Świetnie, teraz wyglądam idealnie. Ktoś już przyszedł, chodźmy. Hej, przyszliście razem?
Tak, spotkaliśmy się na dole. Włóż wino do lodówki, napijemy się, jak skończymy pracę. Wyglądasz niesamowicie, księżniczka. Wybierasz się gdzieś, czy wystroiłaś się specjalnie dla mnie? Bo jeśli tak, to udało ci się zrobić na mnie wrażenie.
Dzięki, uch, idę na, idę na urodziny.
Mhm, dobra, wiesz, mogliśmy się spotkać kiedy indziej, jeśli nie masz czasu. W oczach Leona widać było ogromne rozczarowanie.
Nie, nie, zrobim, zróbmy, co mamy zrobić.
Chwilę później.
Hech, to wino było, było świetnym pomysłem. Czuję się teraz dziesięć razy bardziej gibka. Chodź, Maja, spróbujemy razem tej pozycji. Zerknijcie jeszcze raz na ilustrację. Moim zadaniem jest niemożliwa. Zobaczmy. Dobra, spokojnie, starczy już. Au, Laura. Co z tobą? Chyba naciągnęłam sobie mięsień. Au, przynieście mi lód, lodu. Szybko chodźmy do kuchni. Wszystko w porządku, Majka? Tak, ale muszę zrobić sobie przerwę. Usiądę chwilę w kuchni.
To kto ma ochotę spróbować ze mną tej pozycji?
Ja to zrobię, może niech Laura się tym zajmie.
Laura czy księżniczka? Chodź, Laura.
Już idę.
W czasie, gdy Laura testowała z Leonem ekwilibrystyczną pozycję, księżniczka nie mogła wyzbyć się wrażenia, że był naprawdę przystojny. Zaczęła spoglądać na niego w nowym świetle, nie jak na kolegę z pracy, lecz jak na atrakcyjnego mężczyznę.
Ej, widziałaś to? Udało nam się. Da się to wykonać. Pójdę zerknąć, co z Majką.
Chodź, księżniczka, spróbujmy następnej. Leon chwycił ją oburącz, by ustawić ją w odpowiedniej pozie. Księżniczka poczuła się naprawdę dziwnie. W pewnym momencie spojrzeli sobie w oczy i...